Lot trwa prawie 6 godzin. No i za chwilę zobaczycie ciepłe kraje. Mam nadzieję, że będzie ciepło.
Po tej wodzie szybko nie rozda.
Dotarliśmy do hotelu La Pinta i tu właśnie rozpoczynamy swoją przygodę na Teneryfie. Wow, mamy widok na morze, Tomek. Wow, ale tu jest zarąbiście, jak ładnie pachnie jedzeniem. Pierwszy dzień pobytu, przyjechaliśmy dopiero około 20, nie wiem, 21 stopni, ale naprawdę jest taki dosyć mocny wiatr, ale bardzo ciepły. Klimat ogólnie bardzo nam się podoba. W tej miejscowości jest mnóstwo palm, jest dużo kawiarenek, kafejek. Sprawdzamy teraz, czy woda jest ciepła. Romeo robi pierwsze podejście, proszę. Ocean Atlantycki, Romeo. Czujesz to? Może ja to zrobię.
Leć, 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 leć.
Woda jest przyjemna. Myślałam, że jeśli ocean, to będzie lodowata. Ona jest przyjemna, jest dużo cieplejsza niż nad polskim morzem latem. Gejzer jest! Tu sobie mieszkają. Zobacz, jak fajnie. Uwaga, poczekaj, bo to bardzo wypryskuje. Jest! No! Zjam, lol! Zuzia. Ale jaja. To nie jest gorące!
Ja jestem za szlabanem.
Ojo. No widzę, widzę.
Taka ciekawostka, słuchajcie. Wstałam sobie o 7, żeby iść pobiegać. Okazuje się, że tutaj wschód słońca jest dopiero o 8, czyli jest zupełnie ciemno, nic z biegania. Ale jest zadziwiające to, że noce tu są mega ciepłe. Temperatura w nocy i w dzień jest taka sama. Co ja tu wybiorę? Tych żelek to nie bardzo lubię. No to już w ogóle będzie bomba kaloryczna. Nie dość cukier, to jeszcze czekolada. Oczywiście po posiłku kawka. Taki widoczek.
Idzie. Leci sobie.
Ale ich jest dużo. Jeść ktoś chyba im dał, że tak uciekają.
Idziemy dalej.
O, teraz mi coś mówią. Wow! O, teraz Nikolę pryśnie. Uwaga! Teraz maleńkim dzieckiem się Zobacz, ile ich tu jest. Jak sztuczne dosłownie, co? A co to rusza się? No właśnie, zastanawiałaś się, jak dbają. A tu zobacz, musi nurkować.
Flesza masz.
Tak sobie śpi i nie chce wstać.
Nie dotykaj. Bo boi się.
Zobacz, jakie papugi lecą.
A kurde.
I teraz tak, dzisiaj po raz pierwszy zdecydowałam się iść pobiegać. A teraz nie wiem, czy pobiegać sobie tu, w stronę gór, czy pobiegać tam, w stronę miasta. W stronę miasta jest szeroki deptak, natomiast w stronę gór może być coś ciekawego do zobaczenia. No, zaraz pomyślę. Ta trasa to po prostu raj dla biegaczy. Tu non stop kogoś mijam, mogę się pościgać, mogę utrzymać czyjeś tempo. Gdzie nie pójdę, to coraz ładniej. Tu znowu taką polankę znalazłam. Byłaby idealna na trening i tu bym fajny trening mogła zrobić. Super. Pięknie góry widać. Tutaj ocean. No i miasteczko.
Gwizda wieje, ale i tak ten wiatr jest ciepły, także spoko. No biegam sobie, biegam. Aż się chce z takim widokiem. A po bieganiu jak zwykle śniadanie. Trzeba przyznać, że jedzenie tutaj było naprawdę pyszne. Wieje jak to na wyspie. Tomuś, gdzie idziemy? Będą zjeżdżalnie. Pokażesz, co można fajnego tam robić?
Ja wiem.
No to idziemy do Siam Parku. Będzie zabawa. Zobacz, jak nas foczka wita w Siam Parku. Ale czysta woda. Jest foczka. No to przecież mówię. Siedar!
To jest Gerard!
Najbardziej krzyczące dziecko. Od razu wiedziałam, że to ty. I czara się rozlała. Ale wszyscy szczęśliwi. Ta zjeżdżalnia jest mega, ponieważ rura przepływa przez środek basenu z rybami. W środku musi być ekstra, ale tam też jest ekstremalnie chyba szybko. Zobaczymy. Niestety rura przepływająca przez wodę jest ogromna i bardzo szybka. Nie zdecyduję się na nią na pewno. Fajnie było? Piątka. Idziemy dalej. No jak można z takiej wody wylecieć pontonem? Przecież to tam tak leje, że powietrza prawdopodobnie brakuje. A nie, to znika na chwilę. <laughs> Masakra.
Polizia, polizia.
Nie ma się z czego cieszyć, Nikola.
O, ma
Boże, zobacz. Jezus. Sweterka. Jak tam Romuś? Fajnie, co? Ale ładny widok. Mięskiem o, palmą można w głowę dostać. Uważaj. Nie wiem, dawaj, dawaj, czekam na Nikolę. Wychodzimy. Gracias! Zapas wody musi być. Może ta maseczka już niepotrzebna. Niestety, ale na terenie sklepów jest wymagana. Chodź.
Idziemy, no.
Jest 7:30, powoli zaczyna wschodzić słońce, przebija się czerwień na niebie, ale zobaczcie, jak tutaj aktywnie. Budzę się, patrzę, a ludzie ćwiczą sobie na plaży, robią przysiady, wyskoki, bieganie. Jednocześnie jeszcze jest księżyc na niebie. To uciekamy teraz coś zjeść. Elegancko. Jak myślisz, co jest w środku?
Nie wiem. Coś tam dobrego.
O, pusta.
Co?
<laughs> Nie wiem. Ta-da-dam. Nadzienie z pieczarek, szynki i sera. Wywalimy. I będzie bez lodu. Co tam?
Dobrze.
<laughs> O, to jest ulica, która mi się najbardziej podoba tu w tym miejscu. Nie wiem dlaczego, ale jest fajna. No i idziemy teraz na wycieczkę. A gdzie? Ale pięknie. No teraz w miejscowości Los Gigantes. Tutaj są właśnie ogromne klify, które zostały wytworzone przez lawy wulkanu. O, ale tu jest magicznie. Zobacz. Ło. Pięknie, co? Kurczę, na żywo to i tak 100 razy ładniej. Tam ludzie się kąpią.
No jest po prostu pięknie. Naprawdę to wygląda zjawiskowo. Oczywiście jak zwykle telefon nie odzwierciedla nawet w połowie rzeczywistości. I teraz sobie coś smacznego zjemy. Jest po hiszpańsku kreweta.
Biorę drugi talerz, poczekaj.
Ta ryba to jest Romeo dla dwóch osób zdecydowanie. Jest pyszne, tylko jakoś zazwyczaj same odpadają te skorupki, a tym razem nie mogę ich zerwać.
Dać pani. No dobra, masz tu. Coś ten?
Fit to jest fit.
Pewno, że
Ile to ma kalorii?
nie wiem, ale jest bardzo chude. Ma bardzo dużo białka. Jest smaczne. Lekkie. O.
Prysnęłaś tym na mnie.
Weź, nie, weź.
No tu jest ładnie, tylko sobie popatrzeć na wycieczkę na jeden dzień, ale tu mieszkać to nie.
Patrzeć tylko nad morze. No.
Byłam po drodze taki cel. Schody. Nie wiem, czy widać, ale one są naprawdę strome, wysokie, długie. No i tam się pojawię. Tam będę sobie wchodzić. No zobaczymy, czy trafię do tych schodów, które popatrzyłam sobie, mam nadzieję. Zobaczcie. Pada jak nic. No ale co tam, jest pięknie. Jestem. To są te schody, które obiecałam sobie pokonać dziś. Nie wyglądają tak strasznie jak z daleka. Na pewno wyglądają gorzej na żywo niż tu patrzę na ekranie. Po prostu jestem ciekawa, co jest na górze. Dyszę i sapę. Telefon cały mokry. Ja również. Cel pokonany. Okazuje się, że na samej górze jest parking, więc jest tu jakiś dojazd samochodem. Niestety widoku nie ma, bo jest zamglone niebo. Cieszę się, że się udało i że tu byłam. Wracam przemoczona całkowicie, włosy zupełnie mokre. Wracam na śniadanko, dobrą kawkę. Byle na śniadanie zdążyć. A tu sałateczki również dla mnie. Bardzo lubię. Dużo warzywek. I tak wygląda mój talerz.
Idziemy teraz na plażę. Na jaką, Nikola?
Nie wiem.
Los Cristianos. Tam są plaże zupełnie żółte. Dużo ładniejsze.
Mi się tam czarna podoba.
No, czarna jest fajna, ale woda w morzu jest taka dziwna przy tej czarnej. Tak to było. Artyści, Romuś, artyści.
Cały czas budują.
Właśnie, będziemy wracać. Coraz większe te fale. O, tam poszła duża fala. Dobra, wchodzimy do oceanu.
O kurde.
Na Los Cristianos. No, Romeo, woda od 1 do 10, <laughs> ciepła czy zimna?
5.
Woda jest zimna, może nie tragicznie,
To jeszcze tu są kamienie.
ale daleka od tego, co się dzieje latem. Natomiast da się do niej normalnie wejść. Trzeba się tylko chwilę przyzwyczaić. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Nie! Najgorzej brzuch zamoczyć. I cycki.
A tak to jest fajnie. O nie! W dziurę. W dziurę trafiłem! Mama!
A tutaj jest takie piękne miejsce przypominające Sardynię. No i uderzenie w kamieniach.
To była refa koralowa!
Romuś, no to chyba nie jest ręka.
To było niemiłe!
Dobra, rozwaliłam sobie nogę w drugim miejscu. Kończę ten film, to nie było fajne.
Jest! Teraz będą bardzo duże fale, teraz będą. Ogromne będą. Są bardzo duże.
Ostatni wieczór. Nikola, zaszalejemy. Mam egipski portfel. <laughs> Pełen dziangów. Idziemy. Chodź.
Słuchajcie, jak sobie biegnę całkiem równym tempem i niestety ten chociaż tak zasuwa, że on mnie wyprzedza. Natomiast z tej strony widać wulkan. Na szczycie wulkanu jest śnieg, chociaż troszkę go zbliżę, na tyle ile się da. I właśnie to mi się podoba, jak biegam sobie w takich obcych miejscach, jak jestem gdzieś na wyjeździe, że biegnę sobie w jakim chcę kierunku, czyli to jest takie zwiedzanie w zupełnie inny sposób. Tutaj chyba jest najładniejsza plaża, jaką widziałam na razie. Byle na śniadanie zdążyć. O, to mi najbardziej smakuje. Fajnie? Dzisiaj już wyjeżdżamy, to ostatni dzień. Idziemy jeszcze kupić ostatnie pamiątki i zobaczyć piękne widoki. Jestem ubrana mega grubo, ponieważ do samolotu muszę wsiąść już ubrana tak, jak będę wysiadała w Polsce. Tam jest śnieg. Z tego co wiem, w nocy jak dolecimy będzie minus 12 stopni, a tu jest plus 26, 7, więc po prostu jestem, tak, po prostu jestem upieczona, tragedia jest.
Odczuwalna jeszcze większa.
No ale nie mam wyjścia, nie włożę krótkich spodenek, bo musiałam już wszystko spakować do nesesera. No ale przeżyję.
Które wybuchają.
O, zobacz, jak ładnie wulkan znowu widać. Góra zaśnieżona. Powiem wam jeszcze ważną rzecz, że Teneryfa jest niesamowicie czysta. Tu chodniki myją codziennie karcherami. Jezdnie wyglądają, jakby dopiero były wczoraj zrobione. Są czarne, bez dziur. Kosze. Mam wrażenie, jakby nikt nic do nich nie wyrzucał, bo są za każdym razem opróżniane. Puste, czyste. Nigdy nic nie leży obok nich. Naprawdę czysty. Czysty.
I wracamy do rzeczywistości. U nas mnóstwo śniegu.